Dziś w Poznańskiej Akademii Barmanów w Poznaniu odbywają się eliminacje do Mistrzostw Świata w Pekinie. Kto zajdzie dalej? Już wiadomo, że tylko szóstka zwycięzców przejdzie dalej, ale kto to będzie, to się okaże. Zobaczcie sami. Pan Dariusz Kosiorek, witam serdecznie.
Dobry, witam, miło bardzo mi Państwa gościć w naszych skromnych progach Poznańskiej Akademii. Dzisiaj mamy tutaj polskie eliminacje do światowego finału World Cocktail Competition. To jest coroczny konkurs organizowany przy okazji Światowych Kongresów Barmanów. W tym roku, na początku października, dokładnie między 5 a 10, w Pekinie odbędzie się światowy finał. Każdy kraj członkowski skupiony w IBA, czyli w Międzynarodowej Organizacji Barmanów, organizuje sobie takie wewnętrzne eliminacje. I tu akurat dzisiaj w tym roku odbywa się to u nas w naszych progach.
Ilu barmanów i czy to z całej Polski bierze udział właśnie w tych eliminacjach?
Tak, Polska jest podzielona, Stowarzyszenie Polskich Barmanów podzielone jest na 4 okręgi. Tu akurat mamy siedzibę okręgu zachodniego i startuje 36 barmanów, rozłożonych, tak można powiedzieć, proporcjonalnie z różnych okręgów. Cała, można powiedzieć, śmietanka barmańska z górnej półki się zjechała tu do Poznania, żeby walczyć o to jedno miejsce, które jest no, jakby uwieńczeniem czy ukoronowaniem jakichś tam starań całorocznych.
Pan Ryszard Banet, witam serdecznie, prezes Stowarzyszenia Polskich Barmanów. Dzisiaj zawitał do Poznania. Jak tam eliminacje?
No, eliminacje jak zwykle bardzo zacięte, bardzo wysoki poziom zawodników. Miałem okazję być członkiem jury degustacyjnego. Duże zaskoczenie in plus, ponieważ formuła jak gdyby dopuszcza również barmanów mniej doświadczonych. To na wielu konkursach zdarza się, że ta różnica poziomu jest widoczna. Tutaj dzisiaj mogę śmiało powiedzieć, że naprawdę większość z tych drinków, które ocenialiśmy, mogą śmiało reprezentować nasz kraj na Mistrzostwach Świata w Pekinie.
Który z drinków najbardziej przysmakował, najbardziej się spodobał? Możemy już zdradzić?
Jeszcze nie, bo jeszcze nie ma oficjalnych wyników. Ja osobiście miałem dwa drinki, które wyróżniały się spośród innych ciekawym, nowym smakiem. Przypomnę, że jedziemy do Chin, gdzie aromaty, smaki są troszeczkę inne i właśnie oceniałem troszeczkę pod kątem ewentualnych sędziów właśnie w Chinach, którzy mogą jednak tych europejskich smaków nie do końca tolerować, czy nie do końca doceniać, stąd dwa drinki naprawdę zrobiły na mnie wrażenie. Jeszcze nie powiem jakie, ale myślę, że również za chwilę będzie ogłoszenie wyników i te drinki znajdą się w finale.
Przejdźmy wobec tego może do tej strony technicznej. Jakie są zasady, żeby w ogóle wziąć udział w tych eliminacjach?
Więc przede wszystkim są to zawody pod patronatem i egidą Stowarzyszenia Polskich Barmanów. Jako organizacja jesteśmy od 1994 roku członkiem Międzynarodowej Organizacji Barmańskiej IBA. Wstąpiliśmy do tej organizacji jako jedyne polskie stowarzyszenie w roku 1994, pokazując najpierw Będąc 2 lata w poczekalni, nasze możliwości organizacyjne, organizując pierwszy w Polsce międzynarodowy konkurs barmański. I w ten sposób aplikowaliśmy do tej organizacji i od już tego czasu co roku, w związku z Mistrzostwami Świata, które odbywają się co roku, wysyłamy tam swoje reprezentacje. Zarówno w stylu klasycznym, tak jak dzisiaj mamy eliminację w Poznaniu, zwycięzca bądź zwyciężczyni pojedzie z nami w październiku do Pekinu. Tak również w stylu flair, w związku z tym, że w zeszłym roku w Mistrzostwach Świata, które odbyły się w Warszawie w hotelu Hilton, zwyciężyliśmy, mamy mistrza świata, Marek Posłuszny jedzie do Pekinu bronić tytułu.
Ilu jest barmanów, którzy dzisiaj wzięli udział w Poznańskiej Akademii Barmanów w tych eliminacjach?
Mieliśmy zgłoszeń 36 i tak zamknęliśmy listę. Niestety z różnych przyczyn, najczęściej przygotowań już do Euro, wiele osób nie otrzymało zezwolenia ze swojej pracy, żeby przyjechać tutaj na cały dzień do Poznania. Te przygotowania wchodzą już w fazę końcową i w niektórych miastach, szczególnie gospodarzach, bardzo trudno barmanom jest znaleźć czas, żeby przyjechać tutaj na eliminację. 36 osób, tak jest.
Tego bardzo trudno chyba wyłonić tylko jednego finalistę. Czy jeśli byłaby taka możliwość, jury zdecydowałoby się na więcej osób?
Mamy formułę taką, że do ścisłego finału przechodzi 6 najlepszych, 6 najlepszych wyników. Mamy tam tabelę, także już tą szóstkę właściwie mamy wyłonioną i ta szóstka zaczyna jak gdyby od początku. Czyli normalnie oceniając suma wyniku oceny technicznej i oceny degustacyjnej plasuje najlepszych barmanów w finale. Natomiast w finale oceniamy tylko i wyłącznie walory degustacyjne, czyli oceniamy drinka. Zwycięzca wróci do Akademii, myślę, że do Poznańskiej Akademii po to, żeby szlifować swoją formę już na wyjazd do Pekinu.
Kto jeszcze oprócz pana zasiadł dzisiaj w jury?
Staramy się, żeby sędziowali sędziowie doświadczeni, mający ogólne pojęcie o sędziowaniu. Dzisiaj technicznie sędziowali tylko masterzy, czyli tacy mistrzowie barmańscy. Natomiast jeśli chodzi o jury degustacyjne, również bardzo, bardzo doświadczone osoby. Między innymi Leszek Dąbrowski, były prezes Okręgu Poznańskiego, Piotr Dziadkowiec, barman z wieloletnim doświadczeniem, Jarosław Zyguła, szef barów ze Stena Line i ja osobiście chciałem dopilnować, żeby to sędziowanie rzeczywiście wyłoniło najlepszą szóstkę.
Czy nasz finalista z Poznania będzie miał szansę w Pekinie? Jak pan ocenia te szanse?
Myślę, że szanse są zawsze. Nowa formuła, która rozgrywa Mistrzostwa Świata aż w 5 kategoriach, jak gdyby zmniejsza troszkę konkurencję. 12 uczestników w każdej kategorii. My jesteśmy w kategorii after dinner, czyli w takiej deserowej, słodziutkiej, takiej, która ma wieloletnią tradycję w Polsce. Barmani często, szczególnie paniom, przygotowują takie słodkie drinki poobiednie. Także liczę na to i dołożymy wszelkich starań, żeby się tam godnie zaprezentować. Natomiast niech zwycięża najlepszy.
Ja jeszcze powrócę na chwilę do tych drinków. Ja jako kobieta zwracam uwagę na te dekoracje, które zresztą są przepiękne, jak jury.
Dekoracje są piękne. Oczywiście jest kilka szkół oceniania. Czasami, jeżeli one zbyt mocno formą przerastają treść, czyli to, co jest esencją drinka, tak? Doskonała kompozycja, dobrze zbalansowana. Wtedy barmani mogą liczyć na nieco niższe noty, mimo że sama dekoracja jest bardzo ładna. Chodzi również o to, żeby taką dekorację w sposób dość szybki przygotować dla gości odwiedzających nasze bary codzienne.